To dziś ten dzień, gdzie spróbujemy odzyskać pieniądze wyrzucone przez ludzi. Oddaję opakowania zwrotne, kaucyjne. Każdy jeden przedmiot w tym worku jest opakowaniem kaucyjnym. Przy okazji oddam też opakowania niekaucyjne. Za to będą talony, a za to spróbujemy wyciągnąć pieniądze. O co chodzi? Za chwileczkę Wam opowiem, także zapraszam na odcinek. Berek, siemaneczko. Witajcie w noworocznym, w nowym roku, <laughs> w kolejnym odcinku z bunkra złomiarza. Eksperyment. Eksperyment butelkarza, recyklera, zbieracza, śmieciarza, jak to tak różnie nazywają. Oddaję opakowania kaucyjne i niekaucyjne. Za te kaucyjne chciałbym odzyskać pieniądze. Tak, w postaci żywej gotówki. Wiadomo, za niekaucyjne są talony. Także odwróćmy się. Nazbierałem, powiem Wam, wczoraj parę opakowań kaucyjnych. <laughs> Nie, może nie wczoraj. Czekałem na ten moment, można powiedzieć, że cały rok. No, dosłownie i w przenośni cały rok. Nie mam pojęcia. Naprawdę nie mam pojęcia, ile jest tutaj sztuk. Na pewno ponad sto. I za te wszystkie, bo to są wszystkie kaucyjne. Na każdym jednym jest kwadracik z napisem kaucja pięćdziesiąt groszy. Kaucja pięćdziesiąt groszy. Ja nie kupiłem nic z tego, więc ja nie odzyskuję swoich wydanych pieniędzy. pieniędzy. To są pieniądze, które wyrzucili ludzie. Tak, naród jest bogaty, mają gdzieś pięćdziesiąt groszy. Ja taki nie jestem. Yy, no podjedziemy. Bo z tym muszę podjechać, bo za dużo, żeby nieść do butelkomatu. Yy, zobaczymy, czy uda się wcisnąć wszystko, no bo niektóre są mniej lub bardziej pogniecione, aczkolwiek wiem już z doświadczenia, że taka prostowana puszka, zobaczcie, kaucyjna, ona wejdzie. Ona wejdzie do butelkomatu. Zobaczymy, czy uda się go zapchać, no bo nie mam tylko tego. To są półkaucyjne. Nie prostuję zwykłych puszek, bo to się nie kalkuluje czasowo. One trafiają tam do pojemników zbiorczych. Uwierzcie mi, każdy taki jeden wór waży ponad dziesięć kilogramów. No także <laughs> no tu też odzyskamy pieniądze z biegiem czasu. No i przy okazji opakowania niekaucyjne, także mówię, może być awaria. <laughs> Może być awaria systemu. Za te niekaucyjne oczywiście talony, ebony, kupony, jak zwał, tak zwał, dla mnie nadal jest to pieniądz, bo coś, za co ja mogę kupić coś innego, no to ja to traktuję jako gotówkę. Czy ja kupię makaron, czy ja kupię ryż, proszek do prania, yy, cokolwiek, no to dla mnie jest to gotówka, aczkolwiek lepsza jest ta żywa i dlatego też za te tu kaucyjne chcę odzyskać pieniądze. Po co? No bo mam plan, nie założenia, nie cel, a plan.
Za opakowania, za butelki, za puszki, za złomy, za inne takie pierdoły. Chcę, chcę i to zrobię. Wiem, że to zrobię, polecieć na zagraniczne wakacje. Raz mi się to udało, dlaczego ma się nie udać drugi raz? Dobra, pakuję się i widzimy się przy butelkomacie. Nie wiem, jak to zrobię jeszcze, yy, ale postaram się wam pokazać, jak zapycham <laughs> maszynę. Także jedziemy z tematem. No i dobra, eksperymentu czas start. <laughs> Najpierw trzeba się spakować. Jak widzicie, u nas yy, zima w pełni, chociaż powiem wam, że przez noc zeszło przynajmniej dziesięć centymetrów tego śniegu. Tu będzie teraz trochę ciemno. Najpierw muszę rzucić na tył auta bezkaucyjne, a kaucyjne na wierzch, bo kaucyjnych chciałbym się pozbyć pierwszych, zanim zapcham automat. Jest bałagan. A to nie jest bałagan, to jest towar. To wszystko jest towar. Yy, dobra. Dwa, dwa worki, chociaż ten nie jest pełny. I taką jeszcze torebkę, torebeczkę mam. Yy, bardzo mało jest tu puszek od piwa. Puszki od piwa wolę giąć. A dlaczego? Dlatego, że powiem wam, jak nacieknie w samochodzie, chociaż ja tam najczęściej chodzę pieszo, ale jak mam już właśnie ze dwa czy trzy worki, jak się zbiorą, no to wiecie, nacieknie z puszki na tapicerkę, na, czy tam na siedzenie z tyłu w bagażniku i to po prostu tryfi. <laughs> Tryfi niesamowicie. Rozerwał się worek, znaczy, znaczy palce się wbiły. Yy, jestem bardzo ciekaw. Nie wiem jeszcze, jak ja yy, trochę wieje. No, przyszła taka wczesna wiosna, a za chwilę ma być znowu zima. Yy, mówię, nie wiem, jak ja to yy, nagram. No, przy butelkomacie myślę, że jakoś wyjdzie, ale nie wiem, jak wyjdzie yy, ten element <laughs> zaskoczenia, gdy podejdę do jakiejś pani z obsługi, powiedzieć, że chcę pieniążki, to być może kamerę jakoś schowam do siedzenia, yy, do kieszeni i chciałbym, żebyście chociaż słyszeli to. Nie mam w zamiarze czegokolwiek oszukiwać, kombinować, yy, czy cokolwiek. No i przy okazji to będzie pierwszy noworoczny wsad do <laughs> Ekstraligi Puszkozbieraczy. No bo i taka liga też powstała. Yy, ja to traktuję jako zabawę. Tą ligę, no bo się tam, nie wiem, zapisałem, <laughs> czy się zgłosiłem, czy ja tutaj coś jeszcze mam. Jest taka torba rezerwowa, w razie czego jakieś puszeczki czy buteleczki po drodze. I wracałem do tej ligi. Mówię, nie traktuję tego jako rywalizację, broń Boże, tylko jako fajną zabawę. I przy okazji będę śledził tam innych <laughs> oddających recyklerów opakowania zwrotne. Taka po prostu zabawa trwająca chyba do końca marca, bo i do końca marca Lidl przedłużył tą promocję na oddawanie opakowań bezkaucyjnych. Kaucyjne będę próbował Dowiem się dzisiaj, jak wygląda sytuacja u mnie w Dino, bo Dino mam najbliżej. Naprawdę Dino mam najbliżej, to jest ode mnie dwie minutki spacerkiem. No, tutaj jest tego, tych jest więcej. Tak mi się wydaje, że tych jest o dużo więcej. Hmm? Zahaczyć łbem o dzwon to jest... <laughs> to jest wyczyn. Yy, trzeba mieć dużego dzwona. Yy, no zobaczymy, jak będzie działało Dino, bo nie będę chciał gromadzić ich yy, sto czy dwieście. Po prostu idąc przy okazji na zakupy, jeżeli oddam dziesięć czy dwadzieścia, dwadzieścia, żeby to była ta dyszka. Yy, I ta dyszka będzie trafiać gdzieś tam do słoika zbiorczego. <laughs> No bo to ma być wszystko na wyjazd, na wakacje. Dobra, my się widzimy przy butelkomacie, a ja się pakuję. No i dobra, co najważniejsze, byłem już sprawdzić, butelkomaty działają. Jakoś muszę się zabrać. Będę sobie nosił pod worki, oddawał aż zaczną. Bo tak na pewno, tak na pewno będzie. No dobra, tyle na pierwszy, tyle na pierwszy strzał. Zobaczymy, jak się będą patrzeć znowu dziwnie na mnie. Nie wiem, ja w tym nic dziwnego nie widzę. Trochę wieje. Trochę mocno wieje nawet, powiem wam w uszy. Zobaczymy. Nie będę wam, nie będę wam nagrywał, wiecie, całego procesu <laughs> wrzucania, bo to podejrzewam dobre pół godziny. Dobre pół godziny tu spędzę te drzwi, to tutaj masakrycznie. Dzień dobry, panie Jacku. Jest napisane kaucyjne. Kaucyjne lecą. No, system kaucyjny. Już nie chcę go łypnąć. Poszła. Dobra, widzicie, taka zabawa tutaj będzie. Nie nagram wam, nie nagram wam wszystkiego, także No i dobra, powiem wam, że to nawet poszło bardzo sprawnie, nie zapchałem automatu, a w międzyczasie były cztery osoby z butelkami, z workami, z reklamówkami, także yy, automat był pusty. <laughs> Najwidoczniej z tego wszystkiego materiału, co miałem, materiału nazwijmy, jedna nie weszła. Ja ją znalazłem na którymś tam spacerze. Yy, kaucyjna, kaucyjna. No, ale ma zdeformowane dno, chociaż gorsze, gorsze <laughs> łykała, co miałem. Yy, nie wiem, ale tu zrobimy przeszczep etykiety na inną. Yy, I w sumie co mamy? W sumie co mamy? Yy, osiemdziesiąt sześć i sześćdziesiąt bezkaucy-, bezkaucyjnych, czyli sto czterdzieści sześć sztuk po dziesięć groszy. Chociaż za to nie będzie pieniędzy, tylko co widzicie, macie bona talona na zakupy. Dla mnie to jest yy, forma płatności, no nie wiem, przedmiot formy płatności, środek płatniczy, yy, tak to mogę nazwać. No i te najfajniejsze, czyli kaucyjne. Kaucyjne, tu mamy trzydzieści, trzydzieści jeden złociszy i pięćdziesiąt dziewięć, czyli w sumie dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt złotych idę, spróbuję wypłacić. czterdzieści butelek, puszek dziewiętnaście, to mamy tutaj pięćdziesiąt dziewięć sztuk i tutaj trzydzieści jeden, dobrze liczę? I tutaj tak, trzydzieści jeden, yy, czy, co ty gadasz? No trzydzieści jeden, jakby nie patrzył. <laughs> Nie wiem, jak to się policzyło. Nie, no co ty, Jacek, patrzysz, no tutaj przecież czternaście i czterdzieści osiem, a tutaj trzydzieści osiem i osiemdziesiąt, sorry za <laughs> pieprzenie moich głupot. Yy, dobra, yy, kamerę do kieszeni. Jeżeli będzie słychać, to będziecie słyszeć, co tam mnie pani powie, a jeżeli nie, to przyjdę tutaj, mam nadzieję, że z gotówką. Także ja idę. Idziemy, zobaczymy. Dobry. Pani jakbym chciał wypłacić gotówkę za opakowanie kaucyjne.
Y, To nie można wypłacić.
Dlaczego nie można?
Zakupy trzeba, tak.
Za kaucyjne? Nie, od trzynastego grudnia wypłacacie pieniążki ponoć. Jest zmiana regulaminu.
Mariolka, podeszłabyś na chwilę do mnie? O, jesteś tutaj. Bo tutaj...
Tutaj pan powiedział, że możemy wypłacać pieniądze za opakowania.
Kaucyjne.
Nie wiem, czy to się weszło. No powinno być, nie, ale to się wszystko dopiero zmienia. Pokażę pan to.
Od trzynastego grudnia jest napisane na regulaminie napisane. Na stronie internetowej też.
Spróbuj to wypłacić. Pan to gdzie oddawał? U nas?
U was.
Czyli dwa E. pięćdziesiąt dziewięć złotych.
A jak mam to spróbować wypłacić? Jest jakaś opcja, czy co?
Nie wiem, bo ja tego nie robiłam jeszcze.
No właśnie ja też nie, dlatego wcześniej tego nie było, więc... Tak, już idę. Na minusie.
Mówię na minusie i dlatego tak wspominasz, minus dziewięćdziesiąt złotych. Zwrot kaucji. I oddaję panu pieniążki. To zachowujemy
I
Czyli działa.
dla siebie.
to wszystko będzie ok.
No jak nabijasz tylko widocznie, no to wychodzi i oddajesz panu pieniążki.
Bo wcześniej też tak było i...
Zwrot kaucji. pięćdziesiąt dziewięć i trzydzieści jeden, proszę.
I się zgadza wszystko.
dziewięćdziesiąt złotych.
To dużo pani ma stówkę.
Dobrze, widzi pan? Nie mieszaj mi kasy, weź stówki i wrzucaj was do boksu, skoro widzisz, co się dzieje.
Tędy ucieknę jakoś?
Koleżanka odchodzi. Jeszcze raz otwórz panu domu.
A, dziękuję bardzo. Do widzenia. Słyszeliście czy nie słyszeliście, działa, ale z jakimiś problemami, bo pierwszym jestem, który chciał gotówkę w Lidlu. <laughs> Idziemy do samochodu. Mam nadzieję, że wszystko słyszeliście. No panie były trochę jakby zszokowane, nie dowierzały, że ktoś przyjdzie, nie wiem, z kuponem, że zapłacił kaucję i chce odzyskać pieniądze. Yy, może są po prostu nieświadome, bo ten sklep jest tutaj yy, dwa miesiące, może dwa miesiące otwarty, może trochę dłużej, ale mimo wszystko powinny być przeszkolone, poinformowane, tym bardziej, że przy butelkomacie wisi informacja, że te butel za opakowania kaucyjne będzie wypłacana, jakby powiedzieć, gotówka, chociaż to jest tam inaczej sformułowane, ale o to dokładnie chodzi, że jeżeli będziesz na minusie przy oddaniu opakowań kaucyjnych, reszta gotówki zostanie wypłacona. Coś takiego mniej więcej jest napisane. Oczywiście możecie zobaczyć, kasiurka jest. Kasiurka jest, całe okrągłe <laughs> dziewięćdziesiąt złotych. Mimo iż chyba słyszeliście, pani chciała dać mi sto czterdzieści, yy, nie wiem, ze stresu pomyliła pięćdziesiątkę ze stówką. Ja taki nie jestem, mogłem wziąć to w kieszeń, ale no bez przesady. Yy, za pięć dych robię z siebie yy, wariata, chociaż <laughs> wariata zrobiłem z siebie za dziewięćdziesiąt? Nie. Ja myślę, że O Jezu, sorry za palca. Myślę, że nie zrobiłem z siebie wariata. Panie będą miały częściej ze mną do czynienia. <laughs> Także niech się lepiej uzbroją w cierpliwość, no bo ja za opakowania kaucyjne będę chciał pieniądze. Te pieniądze lecą do słoika i, i tego nic nie zmieni. Przy następnych skontroluję Dino, jak działa, albo podjadę z tą, co mam pogniecioną, bo mam po drodze. Yy, zobaczycie. <laughs> Zobaczycie sami, czy to będzie. Kłamie, że mam po drodze, tam jest yy, lik, a tu jest Dino, gdzie jestem i mają taką skrzynkę. Mają taką skrzynkę. Zobaczymy, czy połknie tą butelkę. W ogóle nie wiem, jak to działa, bo tu z reguły co podchodziłem, to pisało, że jest nieczynne. Yy, coś tam mryga. Wiem, że tu się skanuje, albo tu. Nie wiem, po co to mam. Nie przyjęto pojemnika. Wyjmij pojemnik. Nie przyjęto. Dobra, to, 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 to jest jakaś y, totalna porażka. Nie wiem, spróbuję jeszcze raz. Dobra, tutaj jest totalna porażka. I ten Dinomat ja od początku uwa- uważałem za niewypał, bo ja go obserwuję od momentu, jak go <laughs> zaczęli tutaj stawiać i co nie podjechałem, co nie podeszłem, tam nic nie szło nigdy wsadzić, ale mają, mają, mają podkładkę, mają i pewnie o to tylko tutaj chodziło. Nie wiem, jak Biedronkomat, bo będąc po tym Biedronce tam kiedyś raz przy okazji, yy, nieczynny, automat nieczynny, przepraszamy i to tyle, bo był zapchany, ludzie nie potrafią czytać, że tylko na opakowania kaucyjne, a było wkoło, były wepchane do środka, widziałem co tam było, yy, niekaucyjne, ile można było. <laughs> Tyle wyciągnąłem. Ale dobra, wróćmy do podsumowania tego eksperymentu. Jak dla mnie, hmm, yy, oprócz tego, że panie nie są jeszcze być może przeszkolone albo specjalnie mają narzucone z góry, żeby kazać ludziom robić zakupy i myślę, że to tak jest, raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Yy, nie wiem, jak oni uważają takiego jak ja, ale płacąc za kaucję, przecież my chcemy zwrotu tej kaucji. Dobra, yy, będę to robił dalej. <laughs> Z pewnością ja się nie będę poddawał. Yy, I co teraz? Ruszam na butelki. Pozdrawiamka, trzymajcie się, miłego dzionka. Hej!